Witam. Na płaszczyźnie dane są punkty A, B, C. Jak widać, przepisałem je już. I pytanie jest, ile wynosi kąt BAC. Jako że A jest pośrodku, jest to na pewno kąt przy wierzchołku A. No więc zaznaczmy te punkty na układzie współrzędnych. Tu jest pierwiastek z 2, tu jest pierwiastek z 6. Jak to zaznaczyć? Celowo nie robię tego zadania na kartce w kratkę, żeby nie kusiło nas. Liczenie po kratkach, żeby nas nie kusiło, tak? Zobaczmy. Układ współrzędnych. Oś X, oś Y, tak? Ten punkt będzie najłatwiej zaznaczyć. B, 0, 0. Oto on, tak? Już mamy go z głowy. Teraz na przykład ten C. X, pierwiastek z 2, Y, 0. Powiedzmy, że to jest gdzieś tu, tak? Nawet sobie zaznaczę. C to jest punkt pierwiastek z 2 i 0. To są jego współrzędne. Zaś B, tutaj sobie zaznaczymy, B, 0, 0. No jeszcze ten nam został A. Pierwiastek z 2 i pierwiastek z 6, tak? X pierwiastek z 2, Y pierwiastek z 6. A tu sobie to zaznaczmy. To jest to A, pierwiastek z 2 i pierwiastek z 6, tak? No jesteśmy pewni, że punkt C i A są wzdłuż tej samej linii pionowej, bo przecież tu jest pierwiastek z 2 i tu też jest pierwiastek z 2, tak? Jesteśmy pewni, że B i C, tu jest C, leżą na osi X, ponieważ tutaj współrzędna Y jest 0 i tutaj współrzędna Y też jest 0, tak? A zatem narysujmy sobie taki oto trójkąt, tak? Nawet ten trójkąt wyróżnię takim oto kolorem, żeby on się na oczy rzucał. Widzimy, że tutaj jest kąt prosty, tak? Nie tylko widzimy, ale jesteśmy pewni, ponieważ tu jest pierwiastek z 2 i tu jest pierwiastek z 2, ponieważ tutaj jest 0 i tu jest 0. Dobrze. Ja już powiedziałem, że to jest kąt, pytałem nas o to, ile wynosi kąt przy wierzchołku A. Tu po środku jest A, czyli chodzi o ten kąt przy tym wierzchołku, tak? O ten tutaj. No to żebyśmy sobie na przykład ten kąt wyznaczyli na przykład z funkcji trygonometrycznych, to musimy znać boki, tak? Przynajmniej dwa tego trójkąta, ale zobaczmy, przecież tu jest wysokość 0, tu jest wysokość pierwiastek z 6, to cały ten bok ma długość pierwiastek z 6, tak? Tutaj x jest na 0, tutaj współrzędna x-owa wynosi 0, a tu współrzędna x-owa wynosi pierwiastek z 2. Dlatego ten bok ma długość pierwiastek z 2, tak? I teraz przydałaby się znajomość funkcji trygonometrycznych, tak? Jakaś funkcja trygonometryczna, która łączy nam te dwa boki, które znamy. Ten bok, długość tego boku z długością tego boku. Taką funkcją jest Tangens, ten bok dzielony przez ten bok, tak? Tutaj zapiszę. Tangens alfa równa się pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 6. Jeżeli ktoś nie zna jeszcze tych funkcji, najwyższy czas je poznać. To jest podstawa. Zamieszczam teraz linki do filmów, w których pokazuję, jak nauczyć się tych funkcji trygonometrycznych sinus, cosinus, tangens. Linki do filmów, w których rozwiązuję zadania z sinusami, cosinusami, tangensami. Dobra, wracajmy do tego zadania. Już wiem, że tangens to jest pierwiastek z 2 przez pierwiastek z 6, tak? Ja to mogę nawet pod jednym pierwiastkiem zapisać, że to jest pierwiastek z 2 szóstych, tak? Ja to mogę skrócić w środku dwójkę z szóstką i mam, tutaj już poniżej napiszę, że tangens alfa to jest po prostu pierwiastek, jak dwójkę z szóstką skrócę, pierwiastek z 1 trzeciej, pierwiastek z jedynki to jest 1, pierwiastek z trójki, no właśnie, to zostawmy pierwiastek z 3, tak? Patrzymy do tabelki, czy tam mamy gdzieś w tej małej tabelce, w tablicach takie coś jak 1 dzielone przez pierwiastek z 3. Nie mamy, nie możemy mieć, bo tam podają wartości w taki sposób, że pierwiastek na dole nie występuje, dlatego właśnie usuwam ten pierwiastek z dołu w taki oto sposób, tak? Góra razy góra, pierwiastek z 3. Dół razy dół, po prostu 3. Tak? Czyli tangens alfa równa się pierwiastek z 3 przez 3. I teraz już w tabelce widzimy, że tangens przyjmuje wartość pierwiastek z 3 przez 3 dla kąta, który wynosi 30 stopni, czyli kąt BAC wynosi 30 stopni. Zatem poprawna odpowiedź to jest odpowiedź A. Właśnie ją zakreślamy. Mam nadzieję, że Ci pomogłem. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na mojej stronie oraz udostępniania kanału znajomym.